Witaj, Łukaszu. Cieszę się, że przyjąłeś zaproszenie na naszą dydaktyczną pogawędkę.
Mnie też jest miło.
Może zaczniemy, skoro pogawędka ma być dydaktyczna, zaczniemy od tego, że opowiesz nam, jakie masz doświadczenie jako nauczyciel.
Yy, jako nauczyciel etyki.
I myślę, że etykę można traktować jako przedmiot filozoficzny, więc w ogóle.
Mhm. Mhm. Yy, jako nauczyciel etyki właśnie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku pracuję w różnych szkołach wrocławskich. Miałem okazję uczyć etyki. Uczyłem też w, w ciągu tych lat filozofii. Natomiast od dwa tysiące pierwszego roku pracuję w, jako nauczyciel etyki w liceum ogólnokształcącym numer dziewięć. Odkąd tam zostało też powołane gimnazjum, to w zespole szkół ogólnokształcących numer trzy obejmującym właśnie dziewiąte liceum i gimnazjum tamtejsze.
Czyli można powiedzieć, że na takich poziomach edukacyjnych jak gimnazjum i szkoła średnia, tak? W szkole podstawowej?
Tak jest. Nie, nie, nie miałem tego doświadczenia.
To w takim razie też, poza tym, że jesteś nauczycielem na, na tych szczeblach, wiem, że jesteś pracownikiem Uniwersytetu Wrocławskiego w Instytucie Filozofii i tam od kiedy pracujesz?
Tam od dwa tysiące piątego roku w, no, na etacie, bo wcześniej y, prowadziłem jakieś zajęcia, ale w pełnym wymiarze godzin od dwa tysiące piątego roku, od października.
Czyli można powiedzieć, że jako nauczyciel przedmiotów filozoficznych masz bardzo duże doświadczenie.
No to trzeba by porównać, zależy z kim będę porównywał, prawda?
Właśnie porównanie doprowadzi do tego, że twoje doświadczenie jest gigantyczne, bo jednak niewielu jest w, we Wrocławiu nauczycieli zatrudnionych w szkołach.
Mhm.
Prawda? Nie, tylko garstka szkół ma zatrudnia, zatrudnia nauczyciela etyki czy nauczyciela filozofii.
Mhm. Mhm.
Więc to, że ty masz w ogóle staż od dziewięćdziesiątego szóstego roku, to chyba z naszego grona wrocławskiego jesteś najbogatszy dorobkiem.
Może tak być.
No z mojej perspektywy to jest ciekawe, jak to się stało, że zatrudniono cię już w dziewięćdziesiątym szóstym roku, kiedy i dzisiaj nasi absolwenci chodzą od szkoły do szkoły i z trudem im się udaje cokolwiek uzyskać.
Mhm. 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 Od tego dziewięćdziesiątego szóstego roku przez kilka kolejnych lat uczyłem wprawdzie etyki, ale zawsze to było po kilka godzin, także to nawet nie składało się na pół etatu i pracowałem wówczas w szkołach prywatnych, w autorskich liceach artystycznych, w Liceum Akademickim Dolnośląskiej Szkoły Wyższej Edukacji, w Ekoli. I no, akurat w, tak wówczas było, że w tych szkołach zatrudniano nauczycieli etyki. Nie wiem, być może świadomość dyrektorów tych szkół, że potrzeba takiego przedmiotu była większa niż w przypadku dyrektorów szkół państwowych.
No, w przypadku tych ostatnich to u niektórych w ogóle ta świadomość nie występuje do dzisiaj.
Mhm. Natomiast w momencie, kiedy mm, zacząłem prowadzić zajęcia z etyki w dziewiątym liceum, no to wtedy też tych godzin zrobiło się więcej. I, i tu od razu muszę powiedzieć, że dziewiąte liceum wydaje mi się być taką wzorcową szkołą, jeśli chodzi o organizację zajęć z etyki, nie tylko w samym Wrocławiu, ale wydaje mi się, że w, w Polsce w ogóle, ponieważ tam sposób, w jaki te zajęcia są organizowane, no, tak z punktu widzenia <laughs> nauczyciela etyki, ale myślę też i uczniów, którzy chcą uczęszczać w zajęciach z tego przedmiotu, jest naprawdę bardzo dobry.
O, to może byś nam przybliżył tą organizację i y, y, może część dyrektorów na przykład, spotkawszy się z tym materiałem naszym, y, mogłaby jakby zobaczyć, że, ta, że to jest możliwe, bo najczęstszy argument przeciwko wprowadzaniu etyki do szkół to jest taki, że organizacyjnie jest to niemożliwe.
Mhm. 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 Zajęcia tam są, zajęcia z etyki organizowane są tam w grupach międzyoddziałowych i na jednym roczniku udaje się zebrać trzy takie grupy. W każdej grupie biorą udział w zajęciach uczniowie z trzech, czasami nawet czterech klas. I no, zasadniczo uczniowie muszą wybierać pomiędzy religią i etyką. Znaczy to jest rozporządzenie czy zarządzenie dyrektora szkoły, że muszą dokonać takiego wyboru. Prawda? I co od razu rozwiązuje też problem taki, co zrobić z uczniami, którzy nie, nie chcą chodzić na zajęcia z religii, prawda? No, w dziewiątce tego problemu nie ma. Uczestniczą oni w zajęciach z etyki.
I w sumie ile masz oddziałów? Czy, czy, tych, czy tych klas etycznych?
To z roku na rok się mhm. nieco zmienia, więc trudno mi w tej chwili powiedzieć, ile, ile to będzie godzin w tym przyszłym, zbliżającym się roku szkolnym. Ale myślę, że w sumie to będzie ponad etat, czyli dziewięć, to będzie dziewięć grup
Myślę, że ilość jest imponująca.
w wymiarze dwóch godzin tygodniowo każde, tak?
A jak ci się pracuje z tamtejszą młodzieżą?
Bardzo dobrze, znaczy w tym sensie bardzo dobrze, że no, w kilku szkołach prowadziłem zajęcia i tak no muszę powiedzieć, że młodzież, która uczy się w dziewiątce, nie jest zła, w tym sensie, że no, jeśli chodzi o jakiś poziom kultury osobistej, to jest ważne, zwłaszcza w przypadku tych zajęć.
No właśnie.
No i też jakiś taki poziom intelektualny.
Są to ludzie, z którymi można popracować.
Czyli można powiedzieć, że na tego rodzaju zajęcia, które ciągle stanowią innowacje w, edu- w edukacji polskiej, młodzież przychodzi w, i w sposób zaangażowany uczestniczy.
No, to różnie bywa. <laughs> Nie oszukujmy się. Na każdym roczniku znajdzie się kilka osób naprawdę zainteresowanych tym przedmiotem. Nawet no, kilka osób, które uczęszczało na zajęcia z etyki prowadzone przeze mnie, podjęło później studia filozoficzne. Ale są też osoby, które owszem uczestniczą w tych zajęciach, no ale nie są szczególnie zainteresowane, prawda? No niemniej jednak staram się, jedną, jednym z takich haseł, które staram się w ogóle realizować w tej swojej pracy nauczyciela, jest takie hasło, no, dbamy o dobre obyczaje i to dbanie o dobre obyczaje w tym się między innymi przejawia, że nawet jeśli ktoś nie jest zainteresowany, to przynajmniej żeby nie przeszkadzał, prawda, innym, tym, którzy są zainteresowani w uczestniczeniu w tych zajęciach.